Wstajemy z Republiką, na Florydę jadę z nią. Lecimy z Republiką, do Miami biorę ją. Wstajemy z Republiką, o, o, na Florydę jadę z nią. Wstajemy z Republiką.
What's up, bro? Hej, tu Valdi na fali. Dzisiaj zabieram was na plan swojego najnowszego klipu pod tytułem Anka P. A gdzie zaczynamy? Zaczynamy w szkole podstawowej w Tarpon Springs. Lecimy po złoto.
Aniu, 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 kochanie, ja nie zapomnę nigdy cię.
Boże, jak ten czas szybko mija. Jeszcze nie tak dawno, wydaje się, że nie tak dawno siedziałem w takich ławach szkolnych i to też było gdzieś w okolicach ostatniego <laughs> miejsca. Byłem wzorowym uczniem, ale wszystko lubiłem oglądać jak gdyby z dalszej perspektywy. Teraz jestem tutaj wśród najlepszych uczniów. I wiecie co, chłopaki? Mam takie pytanie. Czy potraficie powiedzieć i cóż, że ze Szwecji? Taki test mały na polskość w Ameryce.
I cóż, że ze Szwecji.
Perfekt. Kolega?
Chyba nie.
Chyba nie dzisiaj? Dobra, będziemy nagrywali za tydzień, zrobimy to za tydzień. I tu jest właśnie tytułowa Anka P. Pamiętam jak wczoraj.
Nie wiem tylko, co się stanie, gdy spotkamy się nasz pierwszy raz. Kochanie, ja nie zapomnę nigdy go nie.
A my już, Aniu P., za chwilkę się rozstajemy, żeby ponownie wkrótce się spotkać. Trzymaj się.
Aniu, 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 kochanie, ja nie zapomnę nigdy cię.
Jak tutaj pachnie. Kochani, spośród wszystkich moich słabości, a mam ich naprawdę wiele, główną są słodycze, a przede wszystkim lody, na które przychodziłem często po szkole z Anką P. No dzisiaj na razie nie ma, została po lekcjach, nie wiem czy za karę, czy nie chciała może ze mną przyjść, ale ja już tutaj jestem. Chyba sobie kupię za chwilę stożka czekoladowo-truskawkowego stożka, podwójnego stożka z posypką czekoladową. Już zaczyna pachnieć. Były lody, muszą być flipery, obowiązkowo zawsze po lodach. Okej, lecimy. Ale skupienie. Lubię sobie pograć. Nie, polecę na dwa fronty. Lubię te wszystkie gierki, chociaż hazardzistą nie jestem. Przenoszę się na następną maszynę. Zawsze byłem taki ekspresyjny, więc staram się grać na trzy maszyny.
Aj, wszystko poszło. I ciąg dalszy klipu Anka P. w tak pięknej, tematycznej, motorowej restauracji, w jakiej teraz tutaj jestem. Aniu, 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 kochanie, ja nie zapomnę nigdy cię. Nie wiem, co się stanie, gdy spotkamy się, spotkamy się. Aniu, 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 kochanie, ja nie zapomnę nigdy cię.
Nie wiem tylko, co się stanie, gdy spotkamy się nasz pierwszy raz. Kochanie, ja nie zapomnę nigdy go nie.
I jestem lekko podekscytowany i poddenerwowany. Słuchajcie, spotkać kogoś po 30 latach, sympatię sprzed 30 lat. Ankę P. z 7B, naprawdę. Jak to mówią, góra z górą się nie zejdzie, ale człowiek z człowiekiem tak. Rano zupełnie przypadkowo spotkaliśmy się w restauracji, a teraz umówiliśmy się w pubie. Przyjdzie czy nie przyjdzie? Przyjdzie czy nie przyjdzie? Oto jest pytanie. Ależ jestem szczęściarzem. Przyszła Anka P. po 30 latach. Aniu, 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 kochanie. Dzięki, że przyszłaś. Lecimy.
Aniu, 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 kochanie, ja nie zapomnę nigdy cię. Nie wiem tylko, co się stanie, gdy spotkamy się.
I tą metodą udało mi się przy jednym ogniu upiec dwie pieczenie. Czyli nagrałem klip do Anki P. i pokazałem te wszystkie fantastyczne motory. Lecimy po złoto.
Pierwszy raz, kochanie, ja nie zapomnę nigdy go nie. Nie wiem tylko, co się stanie, gdy spotkamy się nasz pierwszy raz. Kochanie, ja nie zapomnę nigdy go nie. Nie wiem tylko, co się stanie, gdy spotkamy się.